Cześć, tu Rafał z bloga Krótki Poradnik Prawnika. Dziś powiem Ci, co zrobić, gdy przyjaciel chce pożyczyć od Ciebie pieniądze. Jak mówi stare polskie przysłowie, dobry zwyczaj nie pożyczaj. W swojej karierze wielokrotnie spotykałem się z sytuacją, kiedy ktoś pożyczył przyjacielowi pieniądze, a ten mu ich nie oddał. Ostatecznie w ten sposób można stracić i swoje pieniądze, i przyjaciela. Jak zatem można zachować się w tej sytuacji? Wariant pierwszy. Uczciwie i wprost odmawiasz przyjacielowi pożyczki. Wariant drugi. Próbujesz się od tego wykręcić pod jakimś pretekstem, na przykład, że nie posiadasz takiej kwoty. Wariant trzeci. Pożyczasz mu te pieniądze, ale na postawionych przez siebie warunkach. Jakie to warunki? Po pierwsze, ustal wcześniej warunki i termin spłaty pożyczki oraz ewentualne skutki niezwrócenia tych pieniędzy. Po drugie, koniecznie podpisz z nim pisemną umowę pożyczki. Po trzecie, przelej te pieniądze przyjacielowi na rachunek bankowy, a nie dawaj mu ich w gotówce.